Napęd pompy niestety nie ogarnia. Będziemy na pewno zmieniać podnośnik. Ta pompa po prostu jest za wydajna. No nie ma prawa to dobrze funkcjonować. I ja na przykład właśnie nie ma łożyska, tylko jest podobno na tulejce. Bo na samym początku jak to skręciłem, to było nieszczelnie. Jeszcze nie było, żeby nam nie podniósł jakiejś maszyny, więc jak nie chcę podnieść, to się przepina tutaj. Te odciągi jak zakładałem od Proximy, no to mamy większy troszkę sworzeń, żeby zabezpieczyć podnośnik przed pęknięciem. No i to się myślę udało, bo a dałbym sobie po prostu dłuższy, większy rozdzielacz. Już nie jest za ciekawy, też by trzeba wymienić, no ale na razie to był taki błąd zaraz zrobiony na początku i tak już zostało. Całym tuzem, z całym przodkiem silnik by cały odjechał. Dobra, i składam tutaj tą pokrywę. Tutaj nie mam jednej śrubki, ale też nie miałem od samego początku, bo nie udało się odkręcić, się ukręciła, jak składałem wtedy. No jest tylko na dwie trzyma i tam próbowałem lekko spawać, żeby to wykręcić, ale w tym aluminium się gdzieś tam jakoś tak zapiekło, że się nie, ukrę-, nie, od-, nie dało ukręcić. No ale trzyma na te dwie, także to jest tam powiedzmy mm, nieważne. I teraz tak, Zetor ma jakoś tak, że chyba tu ma wkręcany właśnie ten zawór. sześćdziesiątka ma tu. Ja mówię, ja wyrzuciłem ten zawór, bo ja mam go na zewnątrz. Ale jakoś to chyba tu się da coś tak założyć, że to pasuje. Ale no mniejsza z tym. I teraz tak, to jest pokrywa od Zetora. Napęd mamy od sześćdziesiątki, tak? Napęd jest od sześćdziesiątki, da się to spasować. Powiedzmy, że to nawet pasuje. O, pasuje na otwory, zakładamy do ciągnika i jest ok. Tutaj musiałem podszlifować i tu w tym miejscu, żeby mi się ta, ten napęd zmieścił, bo ten jest troszkę większy. No ale ten y, pasował tam bez żadnych przeróbek. Ten jak widać, no. Ten jest na łożysku normalnie igiełkowym. I to łożysko igiełkowe tutaj się rozleciało. Ten napęd jest od mister Miśka i on ma właśnie nie ma łożyska, tylko jest podobno na tulejce. I widzicie, tu jest do końca takie szerokie, do samego koła. A tutaj mamy jakby jeszcze takie podkładki czy tulejki wstawione, no jest trochę inaczej to wykonane. Zobaczymy, co pokaże ten. A dlaczego ten napęd pompy się rozleciał. Ja jak to złożyłem wszystko, to ja mam tutaj yy, wkręcony no właśnie zewnętrzny zewnętrzny yy, tutaj regulator ciśnienia. O, tutaj on jest. I tutaj mamy, można wkręcić czujnik ciśnienia, tak jak u nas w Bizonie. I teraz yy, to jest pompa od Zetora, która ma wydajność chyba trzydzieści jeden, yy, trzydzieści jeden litrów, czy jakoś tak. No już teraz nie będę tutaj kłamał. W każdym razie to jest cały dekiel od Zetora.
Z tą pompą. Ta pompa po prostu jest za wydajna pod podnośnik oryginalny w sześćdziesiątce. Dlatego niektórzy też mają problem, jak na przykład założą te pompy wzmacniane, a przepływ y, oryginalnego rozdzielacza w podnośniku jest osiemnaście litrów. Pompę zakładasz trzydzieści litrów, no to no nie ma prawa to dobrze funkcjonować. I ja na przykład wkręcając zegar, nie ruszając żadnej tutaj funkcji, ani podnośnika, ani nic, na wyższych obrotach, już teraz nie pamiętam, czy to, to dwa tysiące czy ileś, zegar wskazuje sześćdziesiąt barów obciążenia, czyli nawet sam olej krążący y, tylko po układzie, po rozdzielaczach, nie załączając żadnej funkcji, już było sześćdziesiąt bar, co to jest za dużo, bo nie powinno być aż tyle, nie? No i dlatego ta pompa ma cały czas, ona pompuje, jak ją się tylko załączy, ona ma cały czas przesrane. No i ten napęd pompy niestety nie ogarnia. Zobaczymy, ile ten pochodzi, bo w Zetorze mamy napęd pompy inny, jest z dwóch stron podparty. Co tam, kotek? Zaraz ci coś dam. Jest podparty z dwóch stron i na, na środku mamy kółko. Wuja ma Zetora i też mówił, że już chyba dwa czy trzy razy wymieniał napęd pompy od Zetora. Także no tutaj jest gorszej tej konstrukcji ten od sześćdziesiątki i też trzeba wymieniać, nie? Jak ktoś ma tura na przykład i z mocniejszą pompę, to słyszałem, że też potrafią co roku wymieniać. No jest to trochę tutaj w sześćdziesiątce rozwiązane tak no do kitu. Dlatego będziemy na pewno zmieniać podnośnik, wyrzucać stąd, bo u mnie przez te dźwignie, co ja tu zrobiłem, wszystkie, ten podnośnik tak nie działa tak dokładnie, precyzyjnie, no bo mamy zmniejszony ruch tego. Tutaj jest większy ruch jakby tej dźwigni, tu u góry jest mniejszy. I nie jest to takie precyzyjne, dlatego będziemy to wyrzucać. Jak będzie ktoś zainteresowany na przykład tym oto zestawem z siłownikami pomocniczymi. Tutaj z tego siłownika leci, ale to leciało od samego początka, od początku. Ten był nowy, to są od podnoszenia motowideł. Tutaj prawdopodobnie trzeba o-ring wymienić, ale ja go nie ruszałem yy, od samego początku i teraz na początku się pocił, teraz już trochę więcej, więc to tak wygląda. I po prostu ja bym był w stanie na przykład sprzedać taki zestaw tutaj tego podnośnika. Myślę, że z ramionami, które są wygięte pod to, żeby tutaj właśnie to omijało ten siłownik, z tą płytą, z tymi siłownikami, z tymi tutaj ramionami, no i z całym podnośnikiem. On delikatnie opuszcza, jak ma ciężko, to opuszcza, ale to jest prawdopodobnie, no tutaj jest nowy cylinder, nowe tłoczysko, wszystko nowe, więc obstawiam, że tą rurkę, co wspawywałem, tam, yy, tam będzie yy, podkładka nieszczelna, bo na samym początku jak to skręciłem, to było nieszczelnie, później dałem inną podkładkę i było jakiś czas dobrze.
Yy, znaczy prawie dobrze powiedzmy. A teraz już leci tam coraz mocniej, tam trzeba dać inną podkładkę. Ale to jest kwestia właśnie założenia tej podkładki, no a trzeba ściągnąć podnośnik. Jeszcze może jak będę miał kiedy chwilę, to sprawdzę, tylko to wymienię i czy to na pewno jest to, że ono opuszcza. Także taki zestaw y, siłu y, tego podnośnika będzie na pewno na sprzedaż, jeżeli ktoś by był zainteresowany mocniejszym podnośnikiem. No i sobie ewentualnie dopracowanie, dopracowaniem go do końca, żeby właśnie tam nie, nie opuszczał, nie? Nie opuszcza jakoś mocno szybko, ale jak jest ciężka maszyna i mocno rozgrzany olej, no to już to się zaczyna dziać szybciej. Więc to by trzeba sobie przepatrzeć. Ale tak to mówię, podnośnik z całą tą płytą, z tymi całymi tutaj ramionami z, i z tymi odciągami będzie na pewno na sprzedaż. Nie wiem, czy to będzie za pół roku, czy za rok, czy kiedy, ale będzie, bo ja będę wrzucał całkowicie podnośnik i będzie robiona płyta i dwa siłowniki. Bo tutaj w tym moim, w tej kabinie, w tym zestawieniu to będzie najlepsze rozwiązanie. Ja tak chciałem sam zrobić do samego początku, ale tata powiedział, żeby zostawić ten podnośnik, a jak jest przedni napęd, to już to siłowe w ogóle nie jest potrzebne. Jakby tutaj ten, yy, ta dźwignia. To wszystko tu jest sprawne. Jak się przestawi tutaj, to ładnie działa to siłowe. Yy, także tak to wygląda. A ja po prostu chcę wyrzucić ten podnośnik, bo jak sobie przykręcę tutaj płytę, zrobię tylko tulej. No to tak już widać gdzieś tam w internecie, kto tam o, yy, yy, jakby śledzi, no to ludzie mają porobione właśnie powyrzucane te podnośniki i po prostu tam mi się zrobi miejsce z tyłu na rozdzielacz, żeby go tam wsadzić, dlatego chcę całkowicie się pozbyć podnośnika, bo niektórzy, no to by można by wyrzucić tylko oryginalny rozdzielacz powiedzmy i zostawić ten siłownik w środku i tutaj tylko bym tak naprawdę dał zewnętrzny rozdzielacz i by też to działało pewnie dobrze wszystko, nie? Ale ja chcę po prostu się pozbyć tego podnośnika, żeby mi się tam zrobiło miejsce, więc takie coś będzie na sprzedaż prawdopodobnie. Kiedy, za ile i tak dalej, to nie wiem, ale jak będzie ktoś, ktoś tam się ewentualnie interesował, to, to jak będzie śledził tutaj nasz kanał, no to, to będzie coś takiego na sprzedaż, nie? A zawsze tutaj jeszcze, może jeszcze pokażę, bo te siłowniki nie idą wcale tak blisko tutaj. Także zawsze jest możliwość na przykład jeszcze dołożenia większych tych siłowników, nie? Bo to wszystko mocowanie, to tu wszystko jest konkretne, to wytrzyma, więc jest możliwość dołożenia na przykład jakichś większych siłowników, nie? Tu jest chyba dwadzieścia centymetrów wysuwu, więc tu można, jest pole do działania, bo takich siłowników jest mnóstwo, ale w te zupełności wystarczą. Jeszcze nie było, żeby nam nie podniósł jakiejś maszyny, więc po to są też tu trzy otwory na ramionach. Jak nie chce podnieść, to się przepina tutaj i wtedy musi podnieść. Z tym, że akurat my mamy zostawione, bo te odciągi jak zakładałem od Proximy, no to mamy większy troszkę sworzeń i rozwierciłem tylko to środkowe, bo już nie miałem czasu i na razie tak jest zapięte.
Ale no podnosi wszystko, co pod, podpięliśmy, także no udźwig jest dużo lepszy. No i głównie o te siłowniki chodziło o to, żeby rozłożyć, rozłożyć nacisk całej maszyny czy czegokolwiek, żeby pozbyć się nacisku tylko z siłownika w środku, tylko żeby to się w trzech punktach rozłożyło, żeby zabezpieczyć podnośnik przed pęknięciem. No i to się, myślę, udało, bo no, <laughs> ostatnio jak z tą talerzówką jeździłem, to aż mi przód podrywało. Wszystko, wiesz, wiecie, się bujało i bez problemu sobie ten podnośnik daje radę. Z tym, że właśnie ten napęd pompy się przy tej talerzówce rozleciał, bo miał bardzo ciężko podnosić, ale podnosi bez problemu i nie wiem, jakie teraz by trzeba sprawdzić, jakie tam jest ciśnienie ustawione na tym zaworze, no bo było chyba na te, nie wiem, tam sto sześćdziesiąt czy sto osiemdziesiąt barów, nie wiem ile tam, już nie pamiętam. Ten tutaj regulator, co jest normalnie w pokrywie, to tu tak był ustawiony. Możliwe, że na przykład teraz po czasie by trzeba przeregulować, nie? Żeby było to ciśnienie większe, może coś tam się yy, też zadziało, by trzeba to sobie po prostu sprawdzić, ale no tak to jest zrobione. I mówię, tutaj jest nowy, nowy cylinder, nowy tłok, nowe uszczelniacze, wszystko było jak był składane, było zakładane nowe, no to tam zresztą w poprzednich odcinkach, jak składaliśmy ciągnik, wszystko jest jasne, nie? Więc to, to będzie raczej na sprzedaż, ale to mówię, to, to tam może kiedyś w przyszłości, bo na pewno ten podnośnik od samego początku <laughs> ciągnika, jak go zrobiliśmy, to wiem, że ten podnośnik jest do, po prostu do zmiany. Chociaż zewnętrzny rozdzielacz, ale raczej będę chciał wyrzucić cały. No żeby mi się to miejsce tam zrobiło, wtedy sobie dam rozdzielacz taki większy, bo tam mamy dwie dźwignie od tuza, ten rozdzielacz jest tam na błotniku, a dałbym sobie po prostu dłuższy, większy rozdzielacz i wtedy można by coś pomyśleć, żeby to wszystko działało z guzików i tak dalej, ale to jest, mówię, temat odległy, także nie wiem kiedy, ale na pewno będę chciał sobie tutaj to zmienić, wtedy tylko wystarczy, że bo mamy te dźwignie, jakby to co ręcznie było dotykane, to jest poucinane, pokombinowane. Po prostu trzeba tylko te dźwigienki, co się ręką pociąga, wymienić na, yy, na oryginalne i można do zwykłej sześćdziesiątki śmiało taki zestaw założyć. Tutaj mamy wyjścia. Akurat idą tam w środku, idzie ten, ta rurka tam i wychodzi tam przy podnośniku, ale można sobie to pociągnąć na zewnątrz. Ja chciałem, żeby było pochowane, bo u nas nie ma ręcznego na taśmy, więc tam się miejsce zrobiło. Dlatego tak to jest pociągnięte, ale można sobie pociągnąć na zewnątrz i wszystko. No taki zestawik będzie kiedyś tam może na sprzedaż. Dobra, wracając do pompy, no to ja tutaj sobie montuję to, czyszczę na dole w ciągniku tą przylgnię i, i zakładam to. I dalej jadę z łapką. Będę musiał sprężynkę założyć. Kupiłem sprężynkę. Gdzie ja to położyłem? Tutaj.
Mamy uszczeleczkę. Kupiłem już dwie, żeby nie jeździć tylko po uszczeleczki. O. Co jeszcze kupiłem? Zawleczki. Bo chyba to jest taki, taka rzecz, którą trzeba dokupować. O, tu zginęła. Już mamy nową. Trzeba łańcuszek tylko dopiąć. I tyle. Nie wiem, jak te zawleczki giną. Jakim cudem? Sworzeń nie wyleciał, a zawleczki nie ma. Jak ona zginęła? Jak ona się, jak jest taka mocna sprężyna, potrafi tutaj odpiąć, to nie mam pojęcia. No ale się odpięła. To jest ta i tą, tą zawleczkę to będzie do zaczepu, bo jednej mi brakowało do zaczepu, no ale zaczepu teraz nie ma. Więc tyle w sumie. Dobra. Działam i zobaczycie, jak to wygląda wszystko. Olej zalany. Na razie stary. No już nie jest za ciekawy, też by trzeba wymienić, no ale na razie tylko w sumie będziemy jechać na te, raz do tej Kościerzyny, a jak się uzbiera kasę, no to się wymieni, no bo to wiadomo, koszt wymiany oleju, także też trochę poniesie. A powiedzcie mi, bo tutaj mamy teraz tego zwykłego chyba Hipola zalanego, co byście polecali do skrzyni właśnie, gdzie jeszcze pompa hydrauliczna jest napędzana, do sześćdziesiątki na przykład od jakichś innych traktorów, co tam lejecie do innych ciągników, czy ktoś może lał do sześćdziesiątki coś lepszego i właśnie jest trochę rzadszy i lepiej działa. Także fajnie jakbyście coś tam napisali, doświadczenia jakieś swoje, więc jak to wygląda, a ja tu sobie leję wkrętareczka z nasadką i pompa ta od wspomagania. No i tutaj akurat sobie takie trójniczki dokręciłem, bo tutaj mamy przykręcony yy, właśnie tu jest przykręcony wolny spływ, to gniazdo co jest tu z tyłu, wolny spływ to żółte gniazdo, plus na trójniku jest jeszcze właśnie idzie z tego zaworu bezpieczeństwa, z tego zaworu idzie też olej tutaj, jak właśnie wiecie, no tam podnośnikiem podniesiesz do końca, czy rozdzielaczem, to tutaj zawsze tym yy, przewodem sobie idzie, wraca do skrzyni. Jeszcze jeden tu jest problem, nie ma w ogóle odpowietrzenia skrzyni zrobionego, ja wtedy nie zrobiłem, od razu miałem plan i gdzieś tam właśnie widzę, że z tyłu przy podnośniku się tam gdzieś poci, także tam sobie gdzieś gdzie znalazło dziurę i właśnie dlatego jak sobie wywalę ten podnośnik całkowicie, to wtedy sobie w tej płycie od spodu zaprojektuję coś tam, jakąś taką blachę osłonę i tam odpowietrznik taki konkretny, żeby był. No bo to zawsze gdzieś któreś uszczelnienie wywali, bo wiadomo, jak na przykład jeszcze przy pracy czy coś, no to tego powietrza tam powoli idzie, ale jak na przykład kipujemy przyczepę, to nagle się pozbywamy oleju mnóstwo ze skrzyni, później on wraca, no to musi gdzieś to pójść, nie? Także gdzieś musi puścić. Oryginalnie w sześćdziesiątce jest przez dźwignię odbiegów, no tu mamy inny ten wybierak, także tutaj nie ma, nie ma opcji, żeby tutaj poszło powietrze, więc Więc nie ma tego odpowietrzenia tak jak być powinno, nie? To był taki błąd zaraz zrobiony na początku i tak już zostało. Do bednarów wtedy się spieszyliśmy, żeby go złożyć, no i niektóre takie rzeczy powychodziły, ale to bardziej nie z tego, że nie wiedziałem lub y, źle zrobiłem, tylko z tego, że po prostu wiedziałem, że to będzie źle, ale brakło czasu i, i tak zostało, z, z reguły tak jest. No więc no tutaj dekiel już mam założony, olej nalany, więc yy, wymieniam tą łapkę i w sumie to tyle, będzie przygotowany ciągnik, będzie sobie mógł stać, czekać. Dobra, zrobione to tam wam pokażę jak chodzi, no to się zobaczy, zobaczycie sobie tam w innym odcinku, czy coś już tu dzisiaj nie będę odpalał. Yy, przełożone łapki i ta jedna sprężynka. I powiem wam tak, jeżeli ktoś będzie chciał przekładać sprężynki bez rozjeżdżania ciągnika, to <laughs> od razu mówię, że najlepiej jest, szybciej będzie rozjechać ten ciągnik niż to tak kombinować, jak, bo tą sprężynkę trzeba tak przewinąć, żeby tam weszła i jeszcze cofnąć. No może mówię, na sposób, może jakby jakiś przyrząd miał dorobiony, coś sposobem, ale no nawalczyłem tutaj, trzy godziny walczyłem, żeby samą sprężynkę wcisnąć. No ale nie poddałem się, udało się. No bo tutaj rozjeżdżać ten ciągnik, no nie jest aż też tak strasznie, bo wystarczyłoby, bo to jest tak, chłodnica, aha, to by zostało. Wystarczyłoby te śruby odkręcić, odkręcić te śruby tutaj, tak samo, odkręcić obudowę, e, obudowę tego filtra, bo by nie przeszło tutaj przez ramę. No i odkręcić by trzeba e, chłodnicę i kompresor klimy, odrzucić na bok. No to tutaj by było trochę kombinacji. No i reszta, no to jakaś wiązka kabli, no to tu nie ma za dużo, to tylko odpiąć i, i wyrzucić. I, i, to, I to wszystko tak naprawdę. No co, wał odkręcić to też nie problem. No i by cały z tuzem, yy, z całym tuzem, z całym przodkiem silnik by cały odjechał. Bez problemu. Myślę, że tu pomiędzy ramę by można nawet lekko jakimś lewarkiem roz, rozeprzeć, żeby tu się zrobił luz. I bez problemu by rozjechał go. Nie byłoby tak, myślę, nawet strasznie czasowo i w ogóle. Tylko że jakbym wiedział, że zejdzie tyle z tą sprężynką, to może i bym postanowił go rozjechać, ale do rozjeżdżania to jeszcze przyjdzie czas, no bo będziemy zmieniać to sprzęgło na inne ostatecznie, na takie coś jak jest tutaj. Więc, więc tak to wygląda. No i pompa też chodzi cichutko, nie słychać w kabinie praktycznie wcale tego napędu pompy, także to też się udało, nie? Jest ok. No i tyle, no ciągnik gotowy, także jeździ. Jakiś czas będzie spokój z tym sprzęgłem. No a teraz się biorę za bizona, niedługo Kuba przyjedzie i będziemy walczyć, bo Trzeba tutaj poskręcać, powiercić od zbiornika strony yy, otwory i poskręcać tu na śruby, na przykład to jak tutaj, no to te trzy. Tam u góry to będzie trzeba w tym profilu nagwintować prawdopodobnie, no bo nie będzie jak tam złapać śruby, więc to tak. No i tutaj trzeba poskręcać, z tamtej strony ta sama sytuacja, no i by trzeba poprzykręcać poduszki tutaj w ogóle, bo zobaczcie, nie są w ogóle przykręcane, ani poduszka do, do ram, ramy, ani do kabiny. I tu wszystkie tak są, także cała kabina trzyma się na tych dwóch poduszkach u góry tylko. I tak jest na razie jeżdżone, więc by się przydało to poskręcać. To dzisiaj może się uda i jakbyśmy poskręcali jeszcze to w tym zbiorniku, no to już by było super w ogóle. Już też się robi późno, no z tym ciągnikiem to zeszło, myślałem, że szybciej pójdzie, no ale najważniejsze, że się udało. Jednak sześćdziesiątka to prosty sprzęt, to ogólnie robota idzie szybko, nie?